Panie Wiesiu, tutaj się Lewar pyta, czy będzie nagranie z panem. I tutaj dodał, że jest pan patronem budowlańców.
Ale że jak pateflonem? No co jest kurwa z tymi ludźmi nie tak?
Nie pateflonem, a patronem.
A kto to jest a patron? To jest kurwa jaki chujoza czy co?
Nie a patron, tylko patron. Taki król budowlańców.
A, tak. No to nie wiem. A, tak. Tak mnie nazywają? O, zobacz. No nie wiem, ja robotę muszę skończyć.
No, a dużo wam tam jeszcze zostało?
Czy dużo? No, zlew podłączyć, silikony zrobić, rynnę o, w garażu tam podpiąć, posprzątać, ja garbaty Zbychu. No to jakieś 3, 3,5 miesiąca, no.
A no to zaraz. O. No tak. A kto to jest Zbyszek?
A nie, Zbycha już nie ma. Nie ma, bo se przypomniałem, że on... To we wtorek było, wiesz. Jak trzasnął drzwiami, a nie, nawet nie trzaskał, wiesz, jak otworzył drzwi, tak tyle chłopa widzieli. No. Nic go nie powstrzymało, po prostu nic. Nie było takiej siły, wiesz. Wstał, kurwa, i wyszedł, no.
No i co, już z wami nie robi?
Gdzie będzie pracował? No już ty we wtorek to było, no ja ci nie mówiłem. Chwila po 8, wiesz, kawę kończyliśmy. Patrzę, a ta żmija wpada do nas. Myślę, kurwa, szturcham garbatego, mówię, zobacz, zaraz co będzie. I było, i wykrakałem, no. I ona od razu do Zbyszka, wiesz, mówi, a panie Zbyszku, tutaj taki rózek, tam taka kreska, mówi, a kto nasrał do kominka? Wiesz, i Zbyszek już, kurwa, widzę, chodzi jak ruski wentylator i jego nie zatrzyma. Otworzył drzwi, jak mówię, nie trzaskał, wiesz, otworzył drzwi i wyszedł takim pewnym krokiem. No szedł tak pewnie, wiesz, tak jak ten z wąsem, co szedł po telefon i na policję dzwoni, co się do niego nagrywa na TikToka, no to ten Zbyszek tak samo wyszedł. A ta żmija, chłopie, ona za nim leci, mówi, panie Zbyszku Zbigniewie, panie Zbyszku Zbigniewie, a on nic, kurwa, jak z kamienia, chłopie, tam mu śrubokręt z kieszeni wypadł, nawet, kurwa, się nie zatrzymał. Mówi, jak długa poszedł, jak John Wayne. No i tyle Zbyszka widzieliśmy.
I tak sobie wziął i wyszedł?
No normalnie wstał i wyszedł, no. No może byśmy go jeszcze zatrzymali, bo tam w kominku to garbaty nasrał, ale no weź Zbyszka, zatrzymaj, chłopie, to pewna śmierć była. Zresztą, kurwa, u tej baby, u tej żmii, co robimy. No gdzie to takie głupie babsko? Te żmije to w ogóle powinni, kurwa, wyłapać wszystkie i do takiego żmijowego zoo wrzucić. Jeszcze 15 w jednej klatce, niech się same, kurwa, wygryzą. No gdzie to taką głupią babę, o wszystko się czepiała. Wszystko, kurwa, że nogi śmierdzą, że ten kawę wylał. A iść, nie ma roboty. No szybko to kończymy i zaraz skończymy to i zaraz będziemy już normalne, wolne chłopaki. No tylko mówię, Zbyszka szkoda, no bo dobry chłop był.
Okej. No to jak będzie?
No co jak będzie? No trzeba robotę skończyć, żeby my wolne byli. Gdzie to, kurwa, gdzie jeszcze mi ty z tymi kamerami będziesz tam latał, no. Nie wiem, no na razie nie wiem. Ma być, to będzie, wiesz. Niech się nie zesrają.
No to dobra, no ale no muszę coś chłopakowi odpisać, tak?
No to normalnie mu napis, no, że no niedługo, o. Niedługo i zaraz, zaraz będziemy się tam nagrywać, kamerować. Niech cierpliwie czekają.
Dobra, to tak zrobię. Spoko. Dzięki.